Witam serdecznie na kolejnych zajęciach ruchowych. Nazywam się Małgorzata Galant. Dzisiaj ze mną będzie ćwiczyła pani Jola i pani Tereska, uczestniczki Dziennego Domu Senior Plus w Bielawie. Zapraszam serdecznie wszystkich widzów do ćwiczeń razem z nami. Dzisiaj nie potrzebujemy nic, nie potrzebujemy krzesełka, nie potrzebujemy lasek, potrzebujemy dobrze przewietrzony pokój i dużo chęci do ćwiczeń. Zapraszam serdecznie. Zaczynamy, kochane panie. Marsz. Powolutku maszerujemy. Ręce tutaj też maszerują, ruszamy rękoma, plecy wyprostowane. I do boku, raz. Prawa, lewa, środek, prawa do boku, lewa do boku i do środka. Prawa, lewa, środek, prawa, lewa, środek. Prawa, lewa, środek, prawa, lewa, środek. Maszerujemy dalej. Kolanka troszkę wyżej. Raz i dwa, i raz, i dwa. Raz i dwa, i raz, i dwa. Raz i dwa, i raz, i dwa, i raz, i dwa. Super. Próbujemy troszkę, przyspieszymy. I przerwa. Ręce do góry, wdech. Na dół puszczamy z wydechem. I wdech. I wydech. I wdech. I wydech. Główka teraz. Do przodu, do tyłu. Do przodu, do tyłu, ręce wzdłuż ramion, nogi wyprostowane. Przód i tył. I przód, i tył, i przód, i tył. I do przodu, i do tyłu. Teraz patrzymy daleko w prawą stronę, wyciągamy naszą szyję. I w przeciwną stronę wyciągamy mocno. I w prawo mocno wyciągamy. I w lewo mocno wyciągamy. Prawa mocno wyciągamy. Lewa mocno wyciągamy. Prawa mocno wyciągamy. I lewa mocno wyciągamy. Dalej idziemy truchtem powolutku. Stajemy teraz w miejscu, bioderka. Do przodu, do tyłu, do przodu, do tyłu. Bardzo ważne, aby podczas tego ćwiczenia plecy były dalej proste. Wykonujemy pracę głównie biodrami. Nie robimy tak, że lecimy całym ciałem do przodu, tylko pracują tylko bioderka. Przód i tył, i przód, i tył, przód, tył, przód, tył, przód i tył. Teraz delikatnie w prawo i w lewo.
W prawo i w lewo. Zachęcam wszystkich seniorów do regularnych ćwiczeń z nami. Naprawdę jest to bardzo fajna zabawa. Dużo lepiej się poczujemy, będziemy mieli dużo lepsze samopoczucie. Wzmacnia to także naszą naturalną odporność. Prawo, lewo, prawo i lewo. Wykonujemy tutaj pracę tylko biodrami. Nie przechylamy całego ciała na prawo i na lewo, tylko bioderka pracują. Teraz krążymy w jedną stronę. Ręce oparte tutaj na bioderkach. I w drugą stronę. Odkręcamy. Super. Znacznie poprawi się nasze samopoczucie. Zobaczycie, regularne ćwiczenia naprawdę bardzo dużo nam dają. Przerwa. Ręce do góry, głęboki wdech. I na dół wydech. Do góry wdech. I na dół z wydechem. Do góry wdech. I na dół z wydechem. Ręce dajemy do góry, dwie ręce prosto. I tak jakbyśmy coś chcieli dosięgnąć. Najpierw prawą stroną, później lewą stroną. Najpierw prawą, następnie lewą. I prawa strona, lewa strona. Prawa strona i lewa strona. Przerwa. Nogi dalej trzymamy w rozkroku. Prawa ręka idzie do lewej strony. Raz. I na zmianę. Dwa. Raz. I dwa. I raz. I dwa. I raz. Dwa. Raz. I dwa. I raz. I dwa. I raz. I dwa. Teraz kierujemy ręce wysoko do góry. Raz. Dwa. Super. Mam nadzieję, kochany seniorze, że dalej ćwiczysz z nami. Teraz prawa ręka daleko za siebie. Tak. Wyciągamy nasze ciało. I sześć. I pięć. Cztery. I trzy.
I dwa. I ostatni. Ręce do góry, wdech. I na dół z wydechem. Góra, wdech. I na dół z wydechem. Do góry z wdechem. I na dół z wydechem. Zaokrąglamy nasze ramiona. Kochany seniorze, ćwicz zawsze według swojego własnego tempa. Jeśli ćwiczenia, które tutaj wykonujemy, są zdecydowanie dla Ciebie za szybkie, rób wolniej. Jeśli powtórzeń jest za dużo, rób mniej powtórzeń. I do przodu. Teraz będziemy kręcić ramionami. Ramiona duże koła do przodu. Nogi na szerokość bioder i duże koła kręcimy do przodu. Powolutku. Super. I odkręcamy do tyłu. Intensywnie tutaj ćwiczą nasze barki. Teraz sama prawa ręka. Skupiamy się na samej prawej ręce. Duże koła do przodu. I druga ręka. Duże koła do przodu. Pięknie. Przerwa. Ręce do góry, wdech. I wydech. I wdech. I wydech. I wdech. I wydech. Ręce zginamy w stawach łokciowych. Łokcie blisko siebie, ręce blisko siebie. I do tyłu ściągamy nasze barki mocno. Super. I pogłębiamy. Raz, dwa, trzy i do przodu. Do tyłu pogłębiamy. Raz, dwa, trzy. Pamiętać, nie przekraczamy tutaj swojej granicy bólu. Każdy z nas może w innym stopniu dać te ręce tylko do tyłu, do tyle, na tyle, ile pozwala mu jego własny organizm. Do tyłu. Raz, dwa, trzy. I do przodu, do tyłu. Raz, dwa, trzy. I do przodu, i do tyłu. Raz, dwa, trzy. Do przodu, do tyłu. Raz, dwa, trzy. Do przodu przerwa. Zaokrąglamy nasze ramiona. Tył i przód. Ręce wyciągamy na szerokość swoją i same ruchy nadgarstków. Rozruszamy nasze ręce. Nadgarstki przód, tył, do góry, do dołu, do góry, do dołu, do góry, do dołu. Plecy cały czas muszą być wyprostowane. A zginamy teraz nasze łokcie. Więc do góry, do góry, do góry. Czujemy już chyba nasze ręce, co panie? Pieką.
Rozluźniamy. Wdech góra, wydech do dołu. Z wdechem do góry, z wydechem do dołu, z wdechem do góry, z wydechem do dołu. Teraz spróbujemy naszym, naszą lewą nogą dotknąć prawego łokcia. I raz. Powolutku. Dwa. I trzy. Cztery. Staramy się, aby nasze plecy były cały czas wyprostowane. To jest ćwiczenie, w którym bardzo łatwo jest utracić równowagę, więc jeśli nie jesteśmy w stanie tego wykonać, po prostu robimy same skłony. I przerwa. Rączki do góry, wdech i dół, wydech. Góra, wdech i dół, wydech. Góra, wdech i dół, wydech. Teraz prawa noga ugięta, lewa wyprostowana i próbujemy jak najdalej, jakbyśmy chcieli coś dosięgnąć. Najpierw w jedną stronę, zmiana. I w drugą stronę. I w jedną stronę. I w drugą stronę. Sięgamy jak najdalej. W jedną stronę. I w przeciwną stronę jak najdalej sięgamy. I prawo. I lewo. I prawo. I lewo. I przerwa. Ręce do góry z wdechem, na dół z wydechem. Góra wdech, na dół wydech, góra wdech i na dół wydech. Podpieramy jedną ręką biodro, druga noga wyprostowana. Odrobinę, ile jesteśmy w stanie, tak żeby właśnie utrzymać jeszcze równowagę. Super. Zmiana nogi. Trzymamy, trzymamy równowagę. Do góry. I przerwa, ręce do góry, wdech. I do dołu wydech. I wdech. I wydech. I wdech. I wydech. Serdecznie dziękujemy za dzisiejsze ćwiczenia. Zapraszamy Państwa ponownie. Do zobaczenia.